Cześć, witajcie w mojej kuchni. Słuchajcie, zrobimy przepis, który będzie trwał, przygotowanie tego przepisu, przynajmniej pięć dni, a może siedem, dlatego że będziemy peklować karczek, a to wymaga czasu. Jeżeli jest niższa temperatura na dworze, tak jak teraz na przykład w lutym, no to e, trzeba go peklować dłużej, ale można zastosować taki zabieg jak nastrzykiwanie zwykłą strzykawką, pokażę Wam zaraz. E, zrobimy to, żeby zapeklował się dobrze, tym bardziej, że karczek ma przerosty tłuszczu i przez tłuszcz peklosól, czyli ta, ten roztwór w zasadzie peklosoli z przyprawami nie chce za mocno przejść i żeby nie był w środku szary i żeby całe mięsko było pięknie różowe później po upieczeniu, dodam, że będziemy go jeść na ciepło, ale można też jeść później na zimno. Piękna wędlina nam z tego wyjdzie. No więc to będziemy go nastrzykiwać właśnie, tak jak powiedziałem. Co jeszcze? Aha, czym wyższa temperatura, nie więcej niż dziesięć stopni. Nie może być na dworze czy w chłodnym miejscu więcej niż dziesięć stopni, bo by nam się mięso popsuło, więc uważajcie na to. Resztę powiem podczas robienia. Zobaczcie, jaki mam fajny garnek. Oto i on. Ale wiecie, co mi się stało? Tu mi się ukrychło kawałek, muszę uważać. Ale w środku jest pięknie, nie wiem, lakierowany, maliowany, wypalona glina. No i tutaj nic nie może nam się przedostać z, tej, z tego roztworu, ponieważ jest cudownie oblany. A tu mam mięso właśnie, nasz karczek, piękny kawałek. Poprosiłem w sklepie, żeby mi wybrała pani taki właśnie zbyt, niezbyt mocno przerośnięty, idealny do peklowania. Tak możecie zresztą powiedzieć, proszę, taki karczek ładny, nie za bardzo przerośnięty do peklowania. Myślę, że pani na pewno wybierze. Przyprawy. Mam tutaj ziarno jałowca, owoce jałowca, oczywiście liść laurowy, pieprz. Nie używam tego oto ziela angielskiego, ponieważ jakoś tak mi nie po drodze w tym momencie. Grzyby też są, zobaczcie, będziemy roztwór gotować z grzybami. Kminku też użyję trochę, z pół łyżeczki wrzucimy, to jest peklosól, to zaraz o niej powiemy. No i majeranek, wszystko zagotujemy, taki pełny garnek, około trzy i pół litra, tak żeby później mięso zalać, przykryć i niech się pekluje. No ale co z tą peklosolą? Sól peklowa to jest mieszanka soli zwykłej, kuchennej, takiej co na co dzień używacie, i azotynu sodu, czyli też soli opartej na metalu, którym jest sód, ale to jest związek kwasu azotawego, tak to się konkretnie nazywa, przed chwilą przeczytałem, tak naprawdę wiedziałem mniej więcej, ale doczytałem, żeby Wam uświadomić. No i stąd się bierze ta różowa barwa mięsa peklowanego. Jest jedna uwaga. Nie można zbyt długo piec, obrabiać na grillu na przykład, znaczy nie można, można, ale nie jest to wskazane, żeby to robić. Więc my, ponieważ będziemy piec ten karczek, po pierwsze będziemy go piec w niższej temperaturze niż zawsze, nie będę go piekł w stu osiemdziesięciu stopniach, tylko obniżymy do stu sześćdziesięciu, stu pięćdziesięciu stopni temperaturę pieczenia. A po drugie, nie użyję całego stężenia soli azotynowej, czyli tak zwanej soli peklowej w tym momencie, tylko wsypę półtorej łyżki soli tej peklowej, żeby mięso mi się zaróżowiło, i półtorej łyżki soli kuchennej zwykłej. Tak to zrobimy i będziemy mieć idealny karczek do upieczenia, a później na zimno do jedzenia. Mięso, które tutaj cały czas miałem, muszę schować do lodówki lub wynieść na dwór, no bo przecież wiecie, to jeszcze potrwa, ponieważ będziemy zalewać mięso zimną zalewą, a nie gorącą, bo przecież by nam się mięso mogło zepsuć, więc wszystko musi być dobrze wychłodzone, chowamy. Na początek wlewam tyle wody, ile mi się zmieści tutaj, ale muszę to odmierzyć, żebym wiedział, ile użyć soli. I trzeci, nie wiem, czy wejdzie cały, zobaczmy. No, w porządku. <laughs> Już wiemy, że ten garnek jest trzylitrowy. To teraz mogę wrzucić półtorej łyżki peklosoli, takiej niby czubatej, ale troszkę otrząśniętej, tak bym to nazwał. Jedna i jeszcze pół. I powiedzmy jedną dobrą, solidną, czubatą łyżkę zwykłej soli. Dobrze, to się później jeszcze wymiesza w gotowaniu i możemy przyprawiać. Kilka ziaren, może pięć, sześć jałowca, ze dwa, trzy, może nawet liście. Yy, oczywiście chciałem powiedzieć bobkowe, tak kiedyś używała takiej nazwy moja babcia, a to pochodzi ta nazwa z Czech. Z, Rep- z Czech, tak, nie z Republiki Czeskiej, bo Republika Czeska to jest mocno powiedziana rzecz, to dopiero później się pojawiło. No wrzuciłem pieprzu, widzieliście, tak mniej więcej nasypałem grzyby, niech się zagotują. No i jeszcze kminku, tak powiedzmy, do smaku. Jak ktoś nie lubi kminku, no to niech nie wrzuca, nie ma problemu. Tutaj bardziej mi czeska potrawa wychodzi z kminkiem i z liściem bobkowym. No i majeranku sporo. Majeranek jest w porządku do takiego peklowania. Idę z tym na kuchnię. Zamieszam jeszcze, podpaliłem już gaz. No musimy teraz poczekać po prostu, aż się zagotuje. Niech ten cały wywar pogotuje się z, ja wiem, pięć minut to jest maksymalnie. Ważne, żeby zawrzało, zagotowało się, tak jakbyśmy parzyli herbatę. pięć minut i wyłączyć. Znaczy pięć minut parzenia całości, wyłączamy i trzeba wystawić później na dwór, żeby wystygło. Ale ja Wam pokażę, jak to się zagotuje, jaki będzie wspaniały wywar. Pięknie nam tu wrze, zmniejszyłem płomień, zamieszam, żeby majeranek miał okazję się zaparzyć, bo właśnie tak to się będzie odbywać. Majeranek się zaparzy, spadnie na dno, grzyby nam miękną, puszczą, już nawet puściły, zobaczcie, jaki brunatny jest to roztwór. Puściły już swój smak. Pogotuję to kilka minut, tak jak mówiłem, i wyłączę. Trzeba wynieść na dwór najlepiej pod przykryciem, albo nie, żeby nam szybko wystygło, przepraszam. Już wystygła zalewa, mam tu strzykawkę, zobaczcie. Po prostu idziecie do apteki, kupujecie strzykawkę, to jest dwadzieścia mililitrów, igłę do tego jakąś dużą i robimy nastrzykiwanie, jakbyśmy robili zastrzyki. Można się przy tym czegoś jeszcze nauczyć. No dobrze, mięso jest gotowe, nabieram Roztworu. Zakładamy igłę i konkretnie do samego końca odrobinę naprawdę po pół centymetra w wielu miejscach, tak jak widzicie, nastrzykujemy. Nic się nie wydarzy złego z tym, bo i tak to mięso chcemy, żeby się przepeklowało całe. Możecie dla pewności obrócić jeszcze, bo tutaj jest dużo tłuszczu, więc chodzi o to właśnie, żeby pod tym tłuszczem przepeklowało się w miarę równo. I znowu nastrzykujemy. Karczek cały wkładam tutaj. Może być zagięty tutaj, nie trzeba się martwić, że musi być prosty, bo skąd by miał wziąć taki podłużny garnek. I teraz tym kubeczkiem, żeby tutaj nie narozlewać za dużo, napełniamy tak, żeby mięso było przykryte. To jest obowiązkowo. Jak macie trochę więcej tej zalewy, to nie szkodzi. Każdy koniec, nawet tutaj, jak widzicie, wystaje, musi być przykryty. Słuchajcie, co teraz trzeba jeszcze zrobić? Bardzo ważna rzecz. Trzeba zabezpieczyć mięso, żeby nie wypłynęło nam tutaj, bo jeżeli nam wypłynie, to może się po pierwsze zepsuć ten kawałek, albo się naświetli, albo coś tam się wydarzy, no i nie będzie to dobrze. Więc mam tutaj talerzyk, wkładam go w taki sposób, żeby przykryć mięso. Wypuszczę tam jeszcze bąble powietrza, gdyby ewentualnie były. Na ten talerzyk kładę, zobaczcie, słoik z wodą po prostu, żeby był ciężki i to dopiero przykrywam pokrywą. Tak, żeby nie dochodziło tam światło. I w taki sposób jak teraz, po prostu wystawiamy na dwór albo do chłodnego miejsca na pięć dni. Będziemy mieć super zapeklowane mięso. A za chwilę w tym filmie zobaczycie, co dalej. Minęło sześć dni, więc musimy działać dalej z naszym karczkiem, bo to wystarczy ten czas, żeby się przepeklował i tak się stało. Zobaczycie go za chwilę. No ale jeszcze do tego wrzucimy parę innych składników do brytwanny, żeby obiad nam wyszedł dobry w całości. No to spójrzmy. Zobaczcie najpierw mięso. Tutaj jest różowe w tych miejscach, gdzie dotykało do spodu, do ścian naszego pojemnika, naszej kamionki. Natomiast tutaj, gdzie było luźne, zrobiło się takie lekko brązowawe, szare, a to z tego powodu, że tam były grzyby przecież majeranek i te przyprawy puściły do naszego wywaru, no tak, do naszego wywaru w zasadzie swoje kolory, ale ja chcę wam pokazać tutaj w środku. Zobaczcie.
Piękne różowe mięso i mamy nadzieję, że tak nam się utrzyma właśnie później w pieczeniu. Oczywiście nie przekrawajcie go tak, nie trzeba tego robić. Ono jest soczyste, więc nam się będzie fajnie piekło. No jeszcze jedno, przed tym zanim je będziecie już piec, umyjcie jeszcze dobrze, nawet w wodzie z octem można to zrobić. Delikatnie wlać kilka łyżek octu do paru litrów wody, umyć to mięsko, żeby było fajne później i podane było doskonale. No i co jeszcze zrobimy do niego? Zobaczcie, ziemniaki mam, pomidory i, i cebulę. Tymianek będzie konieczny, trochę soli i oliwa z oliwek, brytwanna i już. Włączyć można piekarnik. Ja właśnie to zrobiłem, na pewno słyszycie taki charakterystyczny szum, szum, tak? Na sto pięćdziesiąt stopni, nie więcej. Mówiłem wcześniej, że peklosól nie lubi wysokich bardzo temperatur, na przykład grilla, ponieważ tam jest trzysta czterysta stopni, więc my też będziemy robić to w niższej temperaturze niż zazwyczaj. Będziemy piec długo nasz karczek, on będzie mięciutki, pyszny, natomiast będziemy robić to w stu pięćdziesięciu stopniach. Tak ustawcie sobie piekarnik. No i co jeszcze? Nie będziemy go podsmażać, nie będziemy go zarumieniać z żadnej strony na ogniu, tak jak przy innych moich e, mięsach duszonych. Możecie zobaczyć to u mnie na kanale, dlatego że właśnie chcemy uniknąć tej wysokiej temperatury początkowej. No to co? Robimy szybciutko brytwannę i do piekarnika. Najpierw ziemniaki kroję na ósemki, tak chyba będzie lepiej, albo na szóstki. Zobaczymy jeszcze. Ja kupiłem takie na szóstki, będzie dobrze. Patrzcie, połówkę przekrawam na trzy w taki sposób. Kupiłem ziemniaki do pieczenia. Można teraz u nas już dostać, o ten nawet na cztery mi wyszedł, a niech będzie. Można u nas dostać już w sprzedaży właśnie ziemniaki z podziałem na do sałatek, do pieczenia, do gotowania. No i faktycznie one będą się długo trzymać w pieczeniu, a my będziemy karczek razem z nimi piec od razu. Jak już ziemniaki pokrojone, to w tym momencie odkrawam tu końce z naszej cebuli i też takie szóstki kroję. One, ona się za chwilę tutaj troszkę rozleci, ale nie przejmujemy się tym, nie będziemy tego zbyt mocno y, mieszać. Cebula już, zostały nam tylko pomidory. No i oczywiście robię je na połówki, nie na ćwiartki, żeby zbyt szybko się nie rozleciały. Widzę, że zbytnio nie przesadziłem z miską, więc zmienię ją dlatego, że słuchajcie, musimy to wszystko teraz posypać tymiankiem. Tymianek i ziemniaki to jest bardzo, bardzo dobre połączenie. Starczy. I nieco polać oliwą. Dobrze, dobrze, za dużo może nawet. I teraz przemieszajcie to ręcznie, żeby tymianek, pomidory, cebula w całości, jeszcze zobaczcie, ona się nie rozlatuje na razie. Ładnie się tutaj wszystko wymieszało. Mięso wędruje do brytwanny. I teraz z boków, tak jak to ja robię, wystarczy wsypać wszystko, ale koniecznie musicie zostawić odkrytą górę. Nawet można ten karczek trochę podnieść do góry.
Jeszcze raz zrobię taką czynność. Uniosę go. O właśnie. Tak, żeby nam tu wylazł. Wskutek całego zabiegu mamy tak. Fantastyczny kawałek mięsa, który nam się super upiecze. Mamy ziemniaki, którymi od razu będziemy mogli nakarmić nas samych i naszych gości, czy naszych domowników. Dobrze przyprawione, a pomidory plus cebula puszczą sok, ziemniaki też po części i wszystko razem zapewni nam wilgoć w pieczeniu, w tym długotrwałym pieczeniu. Będzie naprawdę pysznie. Zamykam to. I wrzucam do piekarnika na przynajmniej dwie i pół godziny w stu pięćdziesięciu, dobrze, w stu pięćdziesięciu stopniach. dwie i pół godziny w stu pięćdziesięciu stopniach, tak będziemy to piec. Yy, na pewno się upiecze, ale pamiętajcie, jeszcze jedna kwestia. Po dwóch godzinach musicie zdjąć pokrywę. Jeżeli macie funkcję grilla, to możecie sobie włączyć na wyższą temperaturę albo w ogóle podnieść nieco temperaturę pieczenia, żeby ziemniaczki trochę się przyrumieniły, no i mięso, żeby się też zarumieniło. Czyli jeszcze raz sto pięćdziesiąt stopni, razem dwie i pół godziny, po dwóch godzinach zdejmujemy pokrywę, podnosimy trochę temperaturę do stu osiemdziesięciu, niech się zarumieni, no i za chwilę zobaczycie efekt końcowy. Moi drodzy, podniosłem temperaturę, przecudownie tutaj pachnie, już się nawet troszeczkę ziemniaczki zarumieniły z tego co widzę. Tak, tam już nie, no może nie tak do końca. I właśnie teraz zarumienimy mięso, zarumienimy ziemniaki i za pół godziny będzie już wszystko gotowe. Moi drodzy, i wszystko już gotowe, proszę bardzo. Tak wygląda nasza cudowna pieczeń. Zarumieniła się delikatnie, jak widać. E, ziemniaczki też już doszły, pomidorki nawet w całości się zostały. Właśnie o to nam chodziła. Cebula na pewno jest słodziutka i pyszniutka. Jeszcze paruje. A tam daleko, widzicie, przygotowałem też surówkę, no bo przecież jakoś to musimy jeszcze sobie podać. No i co, teraz ta pieczeń musi nam ostygnąć troszkę, źle ostygnąć, odpocząć musi. Nie chodzi o to, żeby ostygła, tylko żeby soki, które są w niej teraz, które buzowały tam jeszcze pod wpływem temperatury, zaczęły wciągać się i będzie przepysznie. No to niech postoi tak przynajmniej pięć minut, to jest minimum, może troszkę dłużej i będziemy dopiero ją wyjmować. Na razie ją przykryję. Wyjąłem mięso z brytfanny, jak widzicie, a ziemniaczki podbieram tutaj z warzywami przy pomocy łyżki cezakowej, żeby były tutaj same, bez naszego sosu. Gdyby ktoś miał ochotę, może sobie zagęścić ten sos, ewentualnie wrzucić parę grzybków, dogotować, zrobić go ciemniejszym i podać sos osobno w salaterce. Ale my mamy już wszystkie smaki w tych ziemniakach, w tych warzywach i tak będziemy się tym cieszyć. Zobaczcie to! Fantastyczny kawałek różowego mięsa, peklowanego lekko, nie za mocno. Nie jest bardzo czerwone, jest czasami nawet szare, bo ten tłuszcz, który tam był, ograniczał dojście peklosoli, ale my to naszprycowaliśmy strzykawką, widzieliście? No i cudownie różowe, kruche, doskonałe, mięciutkie. No ziemniaczki pieczone przy okazji, łącznie z pomidorkami, cebulką.
I surówka z granatami i borówkami. Taką możecie zobaczyć u mnie na kanale oczywiście. No i co? Tak to właśnie wygląda. Idziemy jeść, bo ślina cieknie strasznie. No i widzieliście, zaraz idziemy jeść, naprawdę apetyt jest duży, ślinka cieknie, mięsko jest przepyszne, a przede wszystkim najważniejsze jest to, że na pewno nam zostanie kawałek tego karczku i będziemy mieć wspaniałą peklowaną wędlinę upieczoną przez nas samych na przyszłe dni, do kanapki. No i co? Widzieliście fajny film? No to dajcie łapkę w górę. Zobaczyliście moje inne filmy, to też dajcie łapkę w górę. Szukajcie surówek i sałatek, bo tego dużo teraz w tym roku robimy u mnie na kanale. Środa Gotuje, tak ma być. Cześć!